Rymy zawsze w modzie, jak zawsze witŏ wŏs Peter Ikarus, zajezdnia Katowice-Zawodzie. Niych se z wŏs kożdy wygodnie siednie. Witōm wŏs w to skwarne, upalne, hyc festelne na dworze popołednie. U mnie rymy sōm w naturze. Witōm wŏs ôczywiście tym razym z zajezdni z Trzebini na Transgōrze. Także fajnie na wolnym z roboty mijŏć czas. Na Transgōrze byłech na Brzezince, byłech w Elbudzie, w Jaworznie, na tyj zajezdni jestem piyrszy rŏz. Także pasja i hobby mŏ swoje plusy. Chciołech wōm pokŏzać ôczywiście jak zawsze autobusy. Także niy tylko fotografowane, ale także sfilmowane i ôczywiście wszystkie opinie mile widziane. Także rŏz jeszcze serdecznie witōm, dziołszki i chopy. Jest popołednie, parne i skwarne, no więc niy powiym, że na koniec soboty. Miłe słowa, miłe dźwięki, można powiedzieć. Sorry, sorry, sorry. Tak by zaśpiewoł zespół Key West słowami piosenki. A jŏ powiym jak zawsze do rymu, niy gorszcie sie, sorry. Ôczywiście Solarisy, ale także sorry. Co nakryncã w drugij części filmiku, to niy mōm pojyńcia, ale ôczywiście zaprŏszōm serdecznie do ôbejrzenia mojego kolejnego filmowego materiału. Jeśli możecie, do skomentowania każdego zdjęcia. Jak jŏ to zawsze gŏdōm, że u mnie rymy sōm w naturze. Chciołbych podziękować pewnej wyjątkowej osobie, na której naprawdę mi zależy, za to, że skuli mojego głupiego widzimisię zgodziła się przyjechać ze mną i czekać na mnie, aż jŏ sie pierōnie polotōm po Transgōrze. Także moja komunikacyjnŏ dusza niy zawsze rymować potrafi. Może nakryncã jeszcze jedna część filmiku, a tymczasem idã sie porobić jeszcze trocha fotografii. Myśl głęboka niczym studnia. Pozdrawiam serdecznie, miłego oglądania, no i dobrego popołudnia.
Moi drodzy, nie wiedziałem, czy mi się uda w Transgórze w Trzebini filmiku część druga. Można powiedzieć, szybka i sprawna dostawa niedawna. Kiedyś były Ikary, teraz, no dobra, żeby nie było, że cały czas narzekam, powiem tylko, co widać za mną w tle, Solary. Pewnie komunikacyjne dusze pasjonatów nie przejdą na ten widok obojętne, ale powiem tylko tyle. Moi kochani, zgodzicie się z tym, że okej, no, nowe to piękne, ale moja komunikacyjna dusza nie wątpi, że Ikarusów oczywiście nic nie zastąpi. Nazywając rzecz po imieniu, Transgór ma autobusy oczywiście, co widać zresztą na powyższym filmie, w niebieskim ubarwieniu. Także dziołszki, chopy, przy okazji chciałbym wam pokazać coś z ich, że tak powiem, nowej floty. No ja wiem, zaś będzie na internecie festelne larmo. Ja, bo Peter, bo się lŏtŏ durch pierōnie po zajezdniach za darmo. O, powiem krótko, bez wywodu. Nie tylko pupcie, ale też przody każdego autobusu, auta, wozu, czy jak wolicie, samochodu. Także takie moje filmowe fotozakusy na autobusy. O, właśnie tam jeden wjeżdża, co widać na filmiku powyższym.
Także na komunikacyjnym filmowym planie rŏz jeszcze oczywiście rzut oka, tu kilka tirów w tle, ale chodzi oczywiście o autobusy, które na pewno już mają numery taborowe, także już pewnie niedługo będą w Transgórze, a może w innej firmie komunikacyjnej u nas na Śląsku lub w Zagłębiu na stanie. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, panowie i panie. Do usłyszenia zawsze i stale na moim komunikacyjnym kanale.